Siemanko, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj mamy fajny evencik na epiki od hazardzisty, także może od tego sobie zaczniemy.
Witam.
Tylko sobie podmienię tutaj czapę na lepsze przedmioty i zrobię też sobie troszkę miejsca w razie co.
Do boju!
A potem przejdziemy do ważnej rzeczy, która odmieniła wręcz moje życie w gierce. No to bardzo ważna opcja, zaraz zobaczycie sami. Może wam też się przydam. Dobra, to sobie rozmontuję. Potkę wypiję. Mam full zestaw, czy nie mam? Mam, jeszcze tam mogę łyknąć. I dobra. Także 10 prób.
Brawo.
Wczoraj jedną broń udało mi się trafić.
Jak pech, to pech.
A tak to chyba z dwa epiki.
Może następnym razem się uda.
Dzisiaj trzeci dzień tego eventu, także myślę, że szału nie było.
Brawo. Może następnym razem się uda.
No fajnie byłoby trafić 5 takich kostek, to wtedy jeszcze lepsza broń.
Jak pech, to pech.
No ale zobaczymy, czy się poszczęści.
Może następnym razem się uda.
Póki co 0.
Jak pech, to pech.
No i teraz szansa duża jest. Zobaczmy.
Może następnym razem.
No ale nie.
Brawo.
Chyba na odcinku nie zaznamy tego zaszczytu.
Jak pech, to pech. Brawo.
No dobra, chodźmy już pod klepsydry. Jak nie chcą nam epiki polecieć, to...
Brawo. Jak pech, to...
No nic, także event bez epików dzisiaj. Ale za to epika sobie wrzucimy do kibla. I brakuje tutaj 50, no to jutro będę miał. No dobra, to nie zobaczycie tego. Najwyżej na Discorda wrzucę, co dostałem. O ile będzie coś fajnego, no bo na siłę to też nie ma sensu. Dobra, ogólnie właśnie taką nie, ta broń? Nie, ta broń. Taką broń dostałem, wrzuciłem do kibla i właśnie będzie nowa do Kunegundy, także od razu sobie podmienię. Na razie klejnot taki, potem że trafię czarny, więc będzie git. No i to sobie po prostu rozmontuję. No trzeci raz nie ulepszam, to nie ma co. Coś jeszcze do rozmontowania? Chyba nie bardzo. Wiedźma co tam chce. Okej, nic co mam. Także to czaruję. I dobra, teraz przejdźmy do tej opcji. Ogólnie pisaliśmy coś na czacie gildii wczoraj i narzekałem na to. Ogólnie pisałem, że mam dźwięki wyciszone w gierce, bo mnie denerwuje dźwięk pupili. No między innymi pupili, nie? To jest dźwięk otoczenia, to się nazywa. I się okazało, że da się to wyłączyć. Ja byłem przekonany, że jak się wejdzie w opcję, to jest tylko głośność ta ogólna, nie? Głośniej, ciszej i dobra. A tu się okazuje, że to jest całe takie menu, nie? Jakieś efekty, otoczenie, mowa. Także jak ja się o tym dowiedziałem, od razu to wbiłem otoczenie na 0 i teraz jestem szczęśliwym człowiekiem. No bo wiecie, jak gracie w przeglądarce przykładowo, macie odpalone kilka kart i tam gdzieś macie shakesy, no i przykładowo kończycie na walce pupili, Ja tak przynajmniej mam. Kończę sobie taki i zostawiam tak, bo jakiś quest mi się tam w trakcie robi, nie? No i zamiast ciszy, tak jak jest teraz, no to słyszę to. No nie jest to najprzyjemniejsza rzecz i potem się cofam po tych kartach i przełączam się na postać, czy na coś innego. Także to w ogóle odmieniło moje życie. Także polecam, jak ktoś też taki problem może miał. Pewnie nie, ale taka ciekawostka. No i dźwięk czatu sobie dodatkowo włączyłem. Chociaż nie wiem, czego nie wyłączę, ale no po prostu dowiedziałem się, że jest więcej ustawień dźwięku, bo szczerze mówiąc w tę opcję za bardzo tutaj nie zaglądałem. No, także tyle jak chodzi o tą fascynującą wieść. A teraz lecimy dalej. I dzisiaj jest też szansa, że skończę portal. Także zaraz próbujemy to zrobić. Kliknę sobie raz w inteligencję, co by to nie przesądziło o wyniku tutaj bitwy. No i generalnie jest tak, że ja już go bym mógł skończyć 2 dni temu, ale cały czas tak walki nie siadają, że ja dostaję 2 kryty na łeb, a jemu żadnego nie daję, więc no jest lipa fest. No ale generalnie zobaczymy 22%. Jeden dzień jak mi ładnie siadło, to 30 zbiłem nawet. Także no zobaczymy. Raczej nie, ale no po tej zmianie dźwięku może tutaj wszystko będzie nam się pięknie układało. Jak teraz przeżyję. No nie przeżyłem. Unlucky, ale jest lepiej. Jest na plus 2% tylko, także rekord. Jutro 12 i jutro prawdopodobnie sobie portal skończę. A jak nie, no to w kolejnym odcinku pewnie. Dobra, to sobie cyknijmy walkę. Ostatnio sobie runy resetowałem, 500 untensylionów. O, strasznie wolno to idzie tutaj za bardzo. Nic się nie dzieje.
Witaj w mojej...
Nie wiem, czy jakieś osiągnięcia jeszcze tutaj były do tego. Nie wiem, gdzie to było runy. Tutaj jeden decylion, to już mam nawet te zrobione. Także nic ciekawego. Dobra, tutaj z typem pograliśmy.
Właśnie No?
Weekend na epiki ogólnie. Ale tych epików w sklepie nie widać. Cóż poradzić. W ogóle się zastanawiam. A, jest event Kowala i dlatego tutaj są te kryształy. I chyba ma te złote elementy. Normalnie chyba ich nie ma, to nie jestem pewny. Tak teraz spojrzałem. Ale ogólnie wygląd karczmy też trochę polepszyli, bo nie było chyba tych światełek. Tego tam Epix, Epix. Tak mi się kojarzy przynajmniej. Dobra, do lochów zaraz wrócimy. Tu sobie kliknę, sobie kliknę.
Tutaj kopalnia złota leci na kolejny poziom akurat. Dusz troszkę tam zostało, także elegancko. Za 2 dni się skończy kopalnia klejnotów, no i te klejnoty muszę nakopać w końcu. No bo parę by się przydało wymienić tutaj chociażby, albo jakieś legendarne pozdobywać. Tu mam jeszcze jakiś epic. Tutaj bez slota, tam nic ciekawego. No ale ogólnie jakiś zapas przydałoby się nadrobić, także w tym czasie puszczę pewnie Akademię. No i tyle tak naprawdę. No, Tornado sobie klikam, 654 aktualnie. A dzisiaj z lochów, już nie chcę mi się teraz sprawdzać, ale ostatnio najbliżej 13 piętro, chyba 10 ten. Znaczy może nie tyle co najbliżej, co dobrze by było zrobić, nie? Bo to jest tam na pupila jakiegoś chyba tego, no. Także to spróbuję zrobić. Wiem, że szanse jakieś tam są. Nie wiem jak po zmianie tej itemków. Bo już dawno tych procentów nie sprawdzałem. Także zobaczymy jedno podejście jak wygląda. Okej, no szału nie ma na razie. Chyba ciężko, ale szansa pewnie jakaś jest. Dobra, 9 grzybów. Także na pewno wejdźmy sobie w pupila tutaj. Raz ulepszę, raz nie ulepszyłem na odcinku, ale nie będę nadrabiał. Bo troszkę bieda z tymi grzybami jednak. Ale co by to jeszcze spróbować? Hemoridor, karuzela. Szkołę magii dawno nie robiłem chyba. Może Asteros? Dobra, zobaczmy Asteros i szkołę magii przykładowo. I sobie skończę na 5 grzybach. I na razie styknie. A na kolejny odcinek, jak też wydropię jakieś klejnoty, to wtedy można coś poważniej spróbować. Na razie no to widzicie, pajacerka. No, także pozostaje Abawuwu.
Koło fortuny czeka na ciebie.
I mamy też nowy kalendarz, bo wczoraj chyba odbierałem poziom. O, 3 grzyby. No to zróbmy 3 podejścia jeszcze na szybko. Dobra, zrobimy. Odcinek lekko przedłużony. No, tutaj z krytami jest do zrobienia, nie? Spróbujmy tego. Nie wejdzie raz, no. No naki, no ale jest do zrobienia. Parę lochów na pewno może wejść. Ale zobaczymy, jaki kalendarz nam się trafił tym razem. I co tu mamy z ciekawych rzeczy? Jedną nieśmiertelkę tak naprawdę. Potka na HP, tutaj inteligencja.
No i tyle, no. Taki średniawy, szczerze mówiąc. Nieśmiertelkę jedną w zapasie mam. Tutaj jeszcze 2 dni ta działa. Także 2 dni można powiedzieć, że mam na skończenie tego portalu. No liczę na to, że jutro jednak wejdzie i będzie już spokój. I sobie też wydropię pupila z ognia. Tak, z ognia. Także taki plan, zobaczymy, jak wyjdzie. No, także dzisiaj to na tyle. Taki odcinek właśnie super tą funkcją dźwięku. Jak wam też to się przyda, to napiszcie w komentarzu. Jak nie, to też możecie napisać, że wam się nie przyda, bo wy jesteście sprytni. Albo wam to nie przeszkadza, albo o tym wiedzieliście. No, także dzięki za oglądanie. Do kolejnego odcinka. Na razie i cześć.